W dzisiejszym wydaniu wiadomości zobaczymy m.in. Mamy stanowisko Grenlandii, Trump ma problem, Rosja wchodzi do gry o Grenlandię, na poważnie, czy to zwykły blef? Potężny atak na Ukrainę, ucierpiał polski konsulat. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji.
Maczfit to codziennie nawet 45 dań do wyboru i smak, który kochają Polacy. Zamów teraz i zgarnij Porsche Macan oraz wiele innych nagród.
Dzisiejsze wiadomości znowu zaczniemy od zestawu informacji w sprawie Grenlandii, ponieważ tym razem doszło do spotkania premier Danii z premierem właśnie Grenlandii, który podczas konferencji prasowej jasno zadeklarował, do kogo ma przynależeć największa wyspa świata.
Nu står vi med en geopolitisk krise, og hvis vi skal vælge mellem USA og Danmark her og nu, så vælger vi Danmark.
Mamy do czynienia z kryzysem geopolitycznym. Jeśli musimy wybierać między Stanami Zjednoczonymi a Danią, to wybieramy Danię.
Vi vælger NATO.
Wybieramy NATO, wybieramy Królestwo Danii, wybieramy Unię Europejską.
Vi vælger Kongeriget Danmark. Vi vælger EU.
Co więcej, polityk zapewnił też, że Grenlandia nigdy nie będzie rządzona przez Stany Zjednoczone, a tym bardziej nie będzie ich własnością.
Men en ting skal alle forstå.
Wszyscy muszą zrozumieć jedną rzecz. Grenlandia nie chce być własnością Stanów Zjednoczonych.
Grønland vil ikke ejes af USA. Grønland vil ikke styres af USA.
Grenlandia nie chce być rządzona przez Stany Zjednoczone. Nie chce być też częścią Stanów Zjednoczonych.
Grønland vil ikke være en del af USA. Vi vælger det Grønland, vi kender i dag, og som er en del af Kongeriget Danmark.
Wybieramy Grenlandię, jaką znamy dzisiaj, która jest częścią Królestwa Danii. Jeszcze dalej poszła jednak minister energii Grenlandii, która działanie Trumpa określiła wprost jako zdradę.
Betrayed. We feel that the rhetoric is offensive, as we have said it many times before, but also bewildering because we have done nothing but support the notion that Greenland is a part of the American national affair of interest.
To zdrada. Uważamy, że retoryka ta jest obraźliwa, jak wielokrotnie już powtarzaliśmy, ale także zaskakująca, ponieważ nie zrobiliśmy nic poza poparciem poglądu, że Grenlandia jest częścią amerykańskich interesów narodowych.
We recognize this.
Uznajemy to i robimy to od wielu dziesięcioleci.
We have done so for many decades. So we are an ally.
Jesteśmy więc sojusznikami, podobnie jak Dania.
So are Denmark. We are allies of the US, and of course we are bewildered that now we have to have a press conference discussing a possible annexation or sale of Greenland.
Oczywiście jesteśmy zdezorientowani, że teraz musimy organizować konferencję prasową, aby omówić ewentualną aneksję lub sprzedaż Grenlandii.
So for us, this is not something we sought.
Dla nas nie jest to coś, o co zabiegaliśmy.
This is not something we think we deserve.
Nie uważamy, że zasłużyliśmy na coś takiego.
I think we have been good partners.
Myślę, że byliśmy dobrymi partnerami. Na komentarze premiera Grenlandii odpowiedział jednak sam Donald Trump, który przekazał, że ten będzie miał spore kłopoty. Premier Grenlandii powiedział dzisiaj, że woli pozostać z Danią. Czy uważa pan to za ostateczne stanowisko? Kto to powiedział? Premier Grenlandii. Cóż, to ich problem. Nie zgadzam się z nim. Nie wiem nawet, kim on jest. Nie wiem nic o nim. Ale to będzie dla niego duży problem. Podczas konferencji Stanom Zjednoczonym przeciwstawiła się też premier Danii Mette Frederiksen, która stwierdziła, że nie było to łatwe, jednak dodała, iż, cytuję, najtrudniejsze jest jeszcze przed nami.
Ikke været nemt at stå op imod et helt uacceptabelt pres fra vores nærmeste allierede gennem en menneskealder.
Nie było łatwo przeciwstawić się nieakceptowalnej presji ze strony naszego najbliższego sojusznika na przestrzeni wielu lat.
Men meget tyder samtidig på, at det svære trin ligger foran os.
Ale wiele wskazuje na to, że najtrudniejsze dopiero przed nami.
Og det er undervejs blevet stadig mere tydeligt, at selvom det er grønlænderne, der først og fremmest mærker utrygheden, selvom vi i hele rigsfællesskabet har skullet høre til mange fornærmelser, så er der noget meget mere grundlæggende på spil.
W trakcie tego procesu stało się coraz bardziej oczywiste, że chociaż to mieszkańcy Grenlandii odczują niepewność najbardziej i chociaż w całym królestwie musieliśmy znosić wiele zniewag, to w grę wchodzi coś znacznie bardziej fundamentalnego. Na koniec Frederiksen dodała, że Grenlandia nie jest na sprzedaż, natomiast o bezpieczeństwo wyspy powinni zadbać wszyscy razem.
I morgen der mødes Grønland og Danmark med USA.
Jutro Grenlandia i Dania spotkają się z USA.
Vi kommer sammen, vi bliver sammen, går sammen.
Spotykamy się, jesteśmy razem i idziemy razem.
Vi vil gerne dialogen, vi vil gerne samarbejde, vi søger ikke nogen konflikt.
Chcemy dialogu i chcemy współpracy. Nie szukamy konfliktu. Ale nasze przesłanie jest jasne.
Vores budskab er klart. Grønland er ikke til salg.
Grenlandia nie jest na sprzedaż. Wyraźnie to zaznaczyliśmy.
Det har vi gjort klart fra starten. Ligesom vi fra begyndelsen af alt det her har sagt til amerikanerne, at hvis det handler om sikkerhed, så er der meget mere, vi kan og skal gøre i fællesskab, og det vil vi også gentage på mødet i morgen.
Tak jak od początku mówiliśmy Amerykanom, że jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to jest o wiele więcej rzeczy, które możemy i powinniśmy zrobić razem. I powtórzymy to na jutrzejszym spotkaniu. Z kolei minister spraw zagranicznych Niemiec jest pozytywnie nastawiony i twierdzi, że nie ma przesłanek, aby Stany Zjednoczone szykowały jakąś inwazję na Grenlandię.
Also ich habe keinen Anhaltspunkt dafür, dass das ernsthaft erwogen wird, sondern ich glaube, dass es ein gemeinsames Interesse gibt, dass wir uns um die Sicherheitsfragen, die im arktischen Raum auftreten, kümmern sollten und kümmern werden.
Nie mam żadnych podstaw, aby sądzić, że jest to poważnie rozważane. Ale uważam, że istnieje wspólny interes, abyśmy zajmowali się kwestiami bezpieczeństwa pojawiającymi się w regionie arktycznym i będziemy się nimi zajmować.
Die NATO ist ja jetzt erst dabei, hierzu noch einmal konkretere Pläne zu entwickeln und die werden dann gemeinsam auch mit den US-Partnern besprochen werden.
NATO jest obecnie w trakcie opracowywania bardziej konkretnych planów w tej sprawie, które zostaną następnie omówione wspólnie z partnerami z USA.
Das konnten wir heute noch nicht tun, aber die Bereitschaft dazu, diese Fragen im NATO-Rahmen zu diskutieren, die ist selbstverständlich allerseits vorhanden und Deutschland wird dazu auch versuchen, Beiträge zu leisten.
Nie mogliśmy tego dzisiaj zrobić, ale jesteśmy gotowi omówienia tych kwestii w ramach NATO. Niemcy będą starały się wnieść swój wkład w tę sprawę.
Und im Übrigen ist mein Eindruck, dass es gut ist, dass diese Woche hier diese Gespräche in Washington stattfinden.
Poza tym mam wrażenie, że dobrze się stało, iż w tym tygodniu odbywają się tutaj rozmowy w Waszyngtonie.
Wie gesagt, zwischen der amerikanischen Administration und Vertretern aus Grönland und dem Königreich Dänemark.
Jak już wspomniałem, między administracją amerykańską a przedstawicielami Grenlandii i Królestwa Danii.
Und ich vertraue voll und ganz darauf, dass im partnerschaftlichen Dialog man zu gemeinsamen Ergebnissen kommt.
Jestem w pełni przekonany, że w ramach partnerskiego dialogu uda się osiągnąć wspólne wyniki. Podobnie twierdzi też były doradca Trumpa, który dodał jednak, że jeśli doszłoby do takiego ataku, mogłoby to spowodować kryzys w amerykańskim wojsku, a nawet i w całej administracji.
Now, I think that the odds of the use of military force against Denmark are very small, but I think this conversation that Trump has provoked and the kinds of comments Miller is making
Uważam, że prawdopodobieństwo użycia siły militarnej przeciwko Danii jest bardzo małe. Uważam jednak, że rozmowa, którą zainicjował Trump oraz komentarze Millera są
Yeah.
are extraordinarily detrimental to NATO.
niezwykle szkodliwe dla całego NATO.
Well, also,
And all I can
On wcale nie sugeruje użycia siły militarnej.
Ambassador Bolton, sorry to interrupt you, but he's not even suggesting.
Myślę, że w USA wywołałoby to burzliwą reakcję, gdyby Trump użył siły.
I think there would be a volcanic reaction in the United States if Trump used military force Greenland. It's so outrageous, so hard to contemplate.
To tak oburzające, tak trudne do wyobrażenia.
I think it would produce a crisis in the military, really a governmental crisis in the United States.
Myślę, że spowodowałoby to kryzys w wojsku, a właściwie kryzys rządowy w Stanach Zjednoczonych.
But this is a demonstration, really, as I said, of how aberrational Trump is and why we need to work to mitigate the damage he's doing and will do for the next 3 years, hopefully correct it after it's happened.
Ale to naprawdę pokazuje, jak już mówiłem, jak bardzo Trump jest aberracyjny i dlaczego musimy pracować nad złagodzeniem szkód, które wyrządza i będzie wyrządzał przez następne 3 lata, mając nadzieję, że uda się je naprawić po ich wystąpieniu. Co ciekawe, na temat Grenlandii głos zabrał też prezydent Nawrocki, który przyznał, że miejsce to jest niezwykle ważne dla Stanów Zjednoczonych ze strategicznego punktu widzenia.
Wszyscy, panie redaktorze, drodzy państwo, zdajemy sobie sprawę ze strategicznego znaczenia Grenlandii. Liczę, że ta sprawa rozwiąże się na drodze dyplomatycznej pomiędzy prezydentem Stanów Zjednoczonych a panią premier Danii. Oczywiście, jeśli spojrzymy na sprawę Grenlandii w sposób strategiczny, geopolityczny i uzmysłowimy sobie wielkie zagrożenie płynące ze strony Federacji Rosyjskiej z jednej strony, a z drugiej strony rywalizacji ekonomicznej, gospodarczej ze strony Chin, to zobaczymy, że Grenlandia jest bardzo ważnym, strategicznym miejscem i wymaga poszerzonej dyskusji oczywiście w rygorach partnerstwa. I myślę, mam wielką nadzieję, że tak to się skończy. Przypominam także, że odpowiedzialność za wartości wolnego świata, tego świata, do którego tak blisko jest Polsce, którego Polska jest w istocie częścią, odpowiedzialność za bezpieczeństwo w zasadniczej mierze bierze Sojusz Północnoatlantycki na czele ze Stanami Zjednoczonymi, więc te głosy o strategicznym znaczeniu Grenlandii są bardzo ważne i wierzę, że rozstrzygnie się to na drodze dojrzałej dyplomacji wolnych narodów.
Tymczasem do gry zdaje się coraz śmielej wkraczać też Rosja, ponieważ były prezydent, a obecnie chyba główny propagandysta Moskwy, opublikował kolejny bardzo prowokacyjny wpis. Trump musi się pospieszyć. Według niepotwierdzonych informacji za kilka dni może odbyć się nagle referendum, w którym wszyscy 55 tysięcy mieszkańców Grenlandii może głosować za przyłączeniem się do Rosji i wtedy będzie po wszystkim, napisał Miedwiediew, który później dodał sarkastycznie, że przejęcie Grenlandii przez Stany Zjednoczone mogłoby nawet korzystnie wpłynąć na zmianę globalnego klimatu. Z kolei minister spraw zagranicznych Holandii twierdzi, że jedynym wyjściem tej sytuacji byłby rzeczywisty zakup wyspy przez Stany Zjednoczone oraz referendum, gdzie Grenlandczycy zgodziliby się na dołączenie do USA.
Amerikaanse president zegt: we gaan daar hoe dan ook iets mee doen.
Prezydent USA twierdzi, że podejmie działania w tej sprawie.
Het feit dat ze 500 jaar geleden met een boot hebben aangemeerd daar wil nog niet zeggen dat je het land bezit.
Fakt, że 500 lat temu przypłynęli tu statkiem, nie oznacza, że jeszcze posiada ten kraj.
Met andere woorden, dan kan ik het ook inpikken of kopen of op een andere manier in mijn invloedssfeer krijgen.
Innymi słowy, ja też mogę przejąć, kupić lub w inny sposób wprowadzić to do mojej strefy wpływów. Nie zapowiada to jednak.
Dat voorspelt toch niet, laten we zeggen, dat hij denkt: zet er een paar NAVO-militairen meer en dan ben ik wel tevreden.
Powiedzmy, że on myśli, że trzeba wysłać kilku żołnierzy NATO i będę zadowolony.
Nou, dat gaan we zien waar dat gesprek op uitkomt op woensdag.
Zobaczymy, do czego doprowadzi rozmowa w środę.
Laten we eerlijk zijn, een heel groot deel van de Verenigde Staten is uiteindelijk gekocht destijds.
Bądźmy szczerzy, znaczna część Stanów Zjednoczonych została ostatecznie zakupiona w tamtym czasie.
Van onder Andere de Fransen en anderen, om te komen tot de Verenigde Staten.
m.in. przez Francuzów.
Ik denk dat dat idee wellicht is wat Trump in zijn hoofd heeft.
Myślę, że ta idea jest prawdopodobnie tym, co Trump ma na myśli.
Maar wij zijn heel duidelijk geweest, ook als Europa, dat het lot van Groenland is aan de Groenlanders en aan Denemarken om daar samen uit te komen.
Ale my jako Europa jasno powiedzieliśmy, że los Grenlandii należy do Grenlandczyków i Danii.
Nou, daar ergens in het midden zullen we elkaar moeten vinden.
Gdzieś pośrodku będziemy musieli znaleźć wspólny język, biorąc pod uwagę uzasadnione obawy Trumpa dotyczące bezpieczeństwa, w interesie Grenlandii, a także w interesie obrony samych Stanów Zjednoczonych.
Rekenschap gevend voor de terechte veiligheidszorgen die Trump heeft, voor het belang van Groenland, ook voor de verdediging van de Verenigde Staten zelf. En ik denk dat daar wel een oplossing voor Maar dan is nog steeds de vraag welke dan?
Myślę, że można znaleźć rozwiązanie. Ale pozostaje pytanie, jakie?
Nou, niet militair.
Nie militarne.
Laat ik daar duidelijk over zijn.
Czy mógłbyś pogodzić się z tym, że Amerykanie kupią Grenlandię, a Grenlandczycy zgodzą się na to w referendum?
En de Groenlanders daar ook met een referendum of zo mee akkoord zullen gaan? Ja, als alle partijen daarmee instemmen, dan zie ik daar het probleem niet in.
Tak, jeśli wszystkie strony wyrażą na to zgodę. Nie widzę w tym problemu.
Dus u zegt ik heb alleen niet het idee, ik heb niet het idee dat de Groenlanders op dit moment daar veel in zien.
Nie wydaje mi się, żeby mieszkańcy Grenlandii byli obecnie tym zainteresowani.
Nee. En dat weegt natuurlijk wel zwaar mee. Maar u zegt dus niet, Groenland moet koste wat koste binnen het Deens Koninkrijk blijven.
I to oczywiście ma duże znaczenie.
Nee, en ook de Denen zeggen dat niet.
Duńczycy też tego nie mówią.
De Denen hebben de zelfbeschikking over de toekomst van Groenland al tijden geleden aan de Groenlanders zelf gegeven.
Duńczycy już dawno przekazali Grenlandczykom prawo do decydowania o przyszłości Grenlandii. Więc jeśli zdecyduje się inaczej, myślę, że Dania nie będzie się temu sprzeciwiać.
Ja. Dus op het moment dat die een andere keuze maken, dan denk ik dat Denemarken zich daar ook niet tegen zal verzetten. Nou ja, en de Denen hebben natuurlijk wel behoorlijk aan de bel gehangen door te zeggen dat als de Amerikanen daar op de een of andere manier militair zouden gaan ingrijpen, dat het het einde van het NAVO-bondgenootschap is.
Duńczycy oczywiście dość mocno naciskali, mówiąc, że jeśli Amerykanie w jakiś sposób interweniują militarnie, oznaczać to będzie koniec sojuszu NATO.
Ja, en dat is waarom je dit soort dingen niet allemaal via de media moet uitspelen.
I właśnie dlatego nie należy rozgrywać takich spraw w mediach, bo wtedy pierwszy i drugi.
Want dan gaat de ene retoriek. Ja, maar dat deed Trump natuurlijk als eerste ook. Maar uiteindelijk is dat een cyclus waar je dus niet komt tot een vergelijk.
Ale Trump oczywiście też tak zrobił. Ostatecznie jest to jednak cykl, w którym nie dochodzi się do porozumienia.
En daarom ben ik blij dat er nu gewoon wat rust in het debat is.
Dlatego cieszę się, że obecnie debata nieco ucichła i że w środę odbędą się rozmowy.
En dat er woensdag gesproken gaat worden in Washington.
Prawdziwa wojna trwa jednak na Ukrainie, ponieważ zeszłej nocy mieliśmy do czynienia z kolejnym już zmasowanym atakiem Rosjan, o czym poinformował m.in. Andrzej Sybicha. Na Ukrainie panuje mroźny poranek, a temperatury spadają poniżej minus 15 stopni Celsjusza. Właśnie dlatego Rosja zaatakowała Ukrainę w nocy, używając ponad 300 dronów, 18 pocisków i 7 pocisków manewrujących, celując w sektor energetyczny, by pozbawić ludzi prądu, wody i ogrzewania. 4 osoby zginęły w rosyjskim ataku na cywilny terminal pocztowy w obwodzie charkowskim. Wiele innych zostało rannych w całym kraju. Setki tysięcy ludzi jest pozbawionych prądu tylko w obwodzie kijowskim, napisał Sybicha, po czym sytuację zaktualizował prezydent Zełenski w swoim wieczornym wystąpieniu.
Непростий сьогодні день.
To nie był łatwy dzień.
Знову російський удар, балістика 18 тільки балістичних ракет, ще крилаті ракети, ударні дрони.
Doszło do rosyjskiego ataku balistycznego. Było 18 rakiet balistycznych, były także drony.
Частину вдалося збити.
Część z nich udało się zestrzelić.
Тільки перехоплювачами і тільки шахедів було збито 64, але були влучання, на жаль.
Samych szachedów zestrzelono 64, ale niestety były trafienia.
Фактично вже телефон не перший тиждень цієї зими наші ремонтні бригади, наші енергетичні команди, комунальні служби в багатьох містах України працюють цілодобово.
W rzeczywistości już od dłuższego czasu tej zimy nasze ekipy remontowe, energetyczne, służby komunalne w wielu miastach Ukrainy pracują przez całą dobę. Pogoda stwarza dodatkowe wyzwania.
Погода додає викликів надзвичайно важливо, що стільки наших людей працюють фахово, відновлюють постачання, стараються забезпечити Життя.
Ważne jest, że tak wielu naszych ludzi pracuje profesjonalnie. Przywracają dostawy, starają się zapewnić godne życie. Premier Julia Swyrydenko i członkowie rządu pozostają w stałym kontakcie z szefami regionów i są gotowi pomagać społecznościom tak, jak jest to konieczne w tej sytuacji.
Прем'єр-міністр Юлія Свириденко та урядовці у постійній комунікації з очільниками областей готові допомагати громадам так, як це необхідно в цій ситуації, але громади мають бути самі максимально активними.
Ale społeczność musi być jak najbardziej aktywna.
Багато залежить саме від того, чи фахово побудована робота в містах.
Wiele zależy właśnie od tego, czy praca w miastach jest zorganizowana profesjonalnie. Zełenski przekazał też, że rozmawiał z amerykańskimi kongresmenami na temat ataków i poinformował, że Kijów nadal ma za oceanem poparcie obydwu partii.
Говорив з конгресменами США Ліндсі Гремом, Річардом Блюменталем, вдячний за незмінну двопартійну підтримку Конгресу.
Rozmawiałem dzisiaj z Lindseyem Grahamem i Richardem Blumenthalem. Mamy niezmienne dwupartyjne poparcie Kongresu. Obecnie prowadzimy bardzo owocną współpracę z prezydentem Stanów Zjednoczonych i jego zespołem.
У нас є зараз дуже продуктивна робота з президентом Сполучених Штатів, з його командою. Деталі усього цього ми обговорили.
Omówiliśmy szczegóły tego wszystkiego.
Поінформував про ситуацію з російськими ударами, про потребу протиповітряної оборони.
Poinformowaliśmy o sytuacji z rosyjskimi atakami, o potrzebie obrony przeciwlotniczej.
Говорили, як додатковий тиск на Росію може забезпечити сильні дипломатичні результати.
Rozmawialiśmy o tym, jak dodatkowa presja na Rosję może zapewnić silne wyniki dyplomatyczne.
Важливо, щоб у адміністрації США
Ważne jest, aby administracja USA dysponowała jak największą liczbą narzędzi do wywierania odpowiedniej presji.
було якнайбільше інструментів для правильного Також говорили про програми підтримки, які ще не були реалізовані повністю та можуть бути використані.
Rozmawialiśmy również o programach wsparcia, które nie zostały jeszcze w pełni zrealizowane i mogą zostać wykorzystane.
Зокрема, це стосується саме захисту неба.
W szczególności dotyczy to właśnie ochrony przestrzeni powietrznej.
Продовжуємо готувати документи з Америкою щодо гарантій безпеки, щодо відновлення.
Kontynuujemy przygotowywanie dokumentów z Ameryką dotyczących gwarancji bezpieczeństwa i odbudowy.
Реально працюємо так, щоб на найближчий час було можливо формати підписання і затвердження, юридичного затвердження в Конгресі Сполучених Штатів, в українському парламенті.
Realnie pracujemy nad tym, aby w najbliższym czasie możliwe było podpisanie umów i zatwierdzenie ich. Prawne zatwierdzenie w Kongresie Stanów Zjednoczonych.
Сьогодні на доповіді був Рустем Умєров, зокрема і по цих питаннях.
Dzisiaj na posiedzeniu był Rustem Umerow, w szczególności w tych kwestiach.
Треба, щоб тематика України у відносинах з Америкою залишалась на топовому рівні, незважаючи на всі інформаційні та політичні виклики, які сьогодні є.
W stosunkach z Ameryką musimy pozostać na najwyższym poziomie, niezależnie od wszystkich wyzwań informacyjnych i politycznych, które obecnie istnieją. Co więcej, podczas omawianego ataku uszkodzony został także polski konsulat. Kolejna noc rosyjskiego terroru. W wyniku nocnego bombardowania uszkodzony został polski konsulat w Odessie. Nikt z naszych pracowników nie odniósł obrażeń. Wielki szacunek dla całego zespołu polskiej dyplomacji, który pracuje w Ukrainie, napisał rzecznik polskiego MSZ Maciej Wiewiór. Rosyjski ambasador przy ONZ jednak nadal twierdzi, że Rosja będzie atakować cały czas, jeśli Ukraina się nie podda.
Клике не поможет ни провальный французский саммит коалиции желающих, ни продвижение натовских сил к границам Украины.
Nie pomoże tutaj nieudany francuski szczyt koalicji chętnych, ani zbliżanie się sił NATO do granic Ukrainy.
Об эвентуальных последствиях присутствия на Украине мы уже неоднократно говорили.
O ewentualnych konsekwencjach obecności na Ukrainie mówiliśmy już wielokrotnie.
А еще этим недавно бравировали многие, и угроза
Ostatnio wielu się tym chwaliło, a groźba ta w znacznym stopniu stała się impulsem do rozpoczęcia specjalnej operacji wojskowej.
в значительной степени послужила триггером начала специальной военной операции, помимо нашего желания завершить войну, начатую киевским режимом против своего народа.
Pomimo naszego pragnienia zakończenia wojny, rozpoczętej przez reżim kijowski przeciwko własnemu narodowi.
Не помогут и заклинания о перемирии в надежде отдышаться от сокрушительных поражений на поле боя.
Nie pomogą też zaklęcia o rozejmie w nadziei na odzyskanie sił po druzgocących porażkach na polu bitwy.
Не помогут Зеленскому и его абсурдные условия, не учитывающие реальность, связь с которой он давно потерял, что он выдвигает в ответ на предложение Соединенных Штатов, фактически обнуляя.
Nie pomogą też absurdalne warunki Zełenskiego, nie uwzględniające rzeczywistości, z którą już dawno stracił kontakt, które wysuwa w odpowiedzi na propozycje Stanów Zjednoczonych, faktycznie je unieważniając. W tym momencie Komisja Europejska nagle zaczęła mówić o tym, że na pewnym etapie Unia będzie musiała podjąć dialog z Rosją.
Тут вдруг Еврокомиссия заговорила о том, что на каком-то этапе ЕС придется вести диалог с Россией. Так и хочется спросить, а где вы были раньше?
Chciałoby się zapytać, gdzie byliście wcześniej.
Мы никогда не закрывались от разговора.
Nigdy nie zamykaliśmy się na rozmowy.
Только вы, опять же, высокомерно полагали, что до этого не дойдет, поскольку Россия будет нанесено стратегическое поражение.
Tylko wy znowu arogancko uważaliście, że do tego nie dojdzie, ponieważ Rosja poniesie strategiczną porażkę.
Пока киевский главарь не придет в чувство и не согласится на реалистичные условия переговоров, до тех пор мы будем решать проблемы военными методами.
Dopóki przywódca Kijowa nie opamięta się i nie zgodzi się na realistyczne warunki negocjacji, będziemy rozwiązywać problemy metodami wojskowymi.
Его предупреждали еще в свое время.
Ostrzegano go już wcześniej. Warunki negocjacji będą dla niego się pogarszać.
Условия для переговоров меняются. С каждым потерянным им днем будут становиться только хуже.
Z każdym straconym dniem. A każda podła napaść na pokojowo nastawionych obywateli Rosji spotka się z ostrą reakcją.
И на каждую подлую атаку по мирным российским гражданам последует жесткий ответ.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.